Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku żywiołu wody, czyli ryby, raki i skorpiony. Dzisiaj przychodzę do Was z przesłaniem kart na miesiąc lipiec. Zacznę od znaku ryb. Drogie rybki, co tam dla Was lipiec szykuje? Ryby, ryby i lipiec. Może obniżę kamerę, żeby było lepiej widać. Ok. Ryby, ryby i lipiec. No na pewno będzie to miesiąc radosny, wesoły i słoneczny. Tak się tutaj sytuacja przedstawia początkowa. Co dalej? Karty pokazują, że musicie znaleźć pewnego rodzaju balans, czyli jeżeli na przykład za dużo bujacie w obłokach, to zejdźcie na ziemię, a jeżeli należycie do takich ryb, które bardzo realistycznie podchodzą, czy też surowo, kategorycznie do pewnych spraw, to musicie po prostu, po, musicie, nie musicie nic, powinnyście, lepiej będzie dla Was, jeżeli trochę spuścicie z tonu. O tym karty tutaj takie jest główne przesłanie dla Was. Bardzo dużo radości przyniesie Wam w tym miesiącu letnim sytuacja w rodzinie, przebywanie z bliskimi, takie no, cieszenie się wspólnym, no, wspólnym po prostu takim codziennym, codziennym życiem. Możecie być troszeczkę zmęczone, ja bym powiedziała nadmiar jakichś właśnie rodzinnych obowiązków, czyli nie wiem, przychodzicie do pracy, jeszcze tam natłok jakichś spraw w domu Was czeka, to może Was troszeczkę powodować u Was zmęczenie, jakiś tutaj kiep-, bardziej mm, kiepski nastrój, aczkolwiek, że tak powiem, całokształt pokazuje się bardzo dla Was korzystny, jeżeli chodzi o sytuację rodzinną. Będzie też to dobry miesiąc dla ryb, które chcą tutaj na przykład kupować nieruchomość wspólnie z partnerem, partnerką, jakiś remont domu, mieszkania przeprowadzić. Karty pokazują, że to też jakby się powiedzie. Wszystko, co sobie, co będzie związane z domem i co sobie zaplanujecie do zrobienia na ten miesiąc, to się uda. Tutaj karty pokazują takie korzyści. Czyli jeżeli, jeżeli na przykład zamierzacie, to oczywiście tylko przykład, kupić jakieś sprzęty do domu, to one Wam posłużą wiele długich lat, czyli to będą dobrze wydane, zainwestowane pieniądze. Czyli pamiętajcie o tym, że jeżeli chcecie coś z mieszkaniem, swoim domem y, zrobić, przeorganizować jakoś tutaj mm, funkcjonowanie y, tam, gdzie mieszkacie, to jak najbardziej tutaj będzie to korzystny czas, dobry y, miesiąc. Karty pokazują też, że będziecie ogólnie, ogólnie no tutaj <clears throat> ja bym powiedziała tak, że ciężka praca się opłaca. Tak to mogę powiedzieć, czyli nie będzie tak, że się narobicie, a nikt tego nie zauważy, że nie wiem, chodzicie do pracy, a ktoś tam sobie was, wasze zasługi yy, przejmie, czy, yy, czy premię. Tutaj nie. Tutaj jest karta, że zostaniecie docenione. To też jest yy, taka przesłanie z kart, o którym, yy, które mówi, że dla osób, które szukają pracy, mają szansę znaleźć taką pracę, która będzie dobrze wynagradzana, gdzie się będziecie tam dobrze czuły. Oczywiście nie będzie to praca, że będziecie siedziały z nogami na stole i nic nie robiły, bo tu karta pokazuje, że trzeba będzie się napracować, ale powiedziałabym tak, będzie warto i będzie się opłacało, bo nie wszystko, co warto, się opłaca i nie wszystko, co się opłaca, warto. A tutaj w tym wypadku, w kwestiach takich materialnych, to jak najbardziej karty wróżą Wam, drogie rybki, powodzenie. Czyli <clears throat> podsumowując, <clears throat> przepraszam, całkiem udany miesiąc pod wa- przed Wami. Tyle tylko, że tak jak powiedziałam, żebyście zachowały taki emocjonalny, może energetyczny balans, żeby nie przesadzać w żadną tutaj ze stron, czyli nie popadać w nadmierną euforię, ale też w nadmierne zniechęcenie, żeby Was jakieś tam, nie wiem, myśli nie dopadły, a co by było gdyby. Tak, rybki, nie działajcie, nie róbcie. Udane życie. Rodzinne karty pokazują dobry czas na inwestowanie w dom i rzeczy z domem związane. Jeżeli chodzi o kwestie pracy, kwestie zawodowe, to karty mówią, napracujecie się, ale to wszystko, co zrobicie, to znajdzie swoje odzwierciedlenie albo w wynagrodzeniu, w pochwale, w awansie. Generalnie to, co jest dla Was ważne. Tak samo osoby, które szukają pracy, mają szansę ją jak najbardziej w tym miesiącu znaleźć. Ja życzę wszystkim rybom udanego lipca. Dla tych, które się wybierają na wypoczynek, to udanych wakacji. Pozdrawiam serdecznie. I teraz przechodzę do znaku raka. Rak i miesiąc lipiec. Rak i miesiąc lipiec. Rak i miesiąc lipiec. Rak i miesiąc lipiec.
Widać tutaj już na początku, że pomocna będzie Wam, drogie raki, w ważnych dla Was, dla Was sprawach, gdzie tam, gdzie sytuacja była taka głową muru nie, nie przebijesz, że czegoś się nie udawało załatwić, nie wiem, różnymi sposobami próbowaliście i nadal nic. Tutaj karty pokazują odnowienie znajomości, czyli ale z osobą, którą lubicie, którą znacie, może to lata całe nie było między Wami kontaktu. Karta tutaj pokazuje takie właśnie odnowienie relacji, znajomości, która Wam się bardzo, powiedziałabym też, opłaci, że to ta osoba może też Wam pomóc w jakiś sposób, czy poddać jakiś pomysł, jak tą ważną sprawę, która jest dla Was y, y, istotna, ale nie potrafiliście jej tutaj jakoś ugryźć, jak tą sprawę właśnie załatwić. Karty przestrzegają też, żeby nie pakować się w rzeczy, które mają długie zobowiązania, długi termin ważności, jak ja to mówię, czyli y, jakieś tutaj, drogie raki, kredyty, y, jakieś, y, no nie wiem, umowę o pracę, jeżeli ktoś do pracy, no to zawsze możecie zakończyć, tak? Ale generalnie nie obiecujcie czegoś komuś, czego no nie będziecie pewni, że możecie tego dotrzymać. Ja bym powiedziała, wszelkie takie skoki na głęboką wodę nie będą w tym miesiącu korzystne, takie diametralne jakieś decyzje na zasadzie rzucam pracę, jadę w Bieszczady. No tego akurat, drogie raki, nie róbcie. Karty pokazują też miłą niespodziankę, miły prezent. Prezent nie musi być, jak już to wielokrotnie mówiłam, materialny. Może to być też jakaś dobra informacja, dobra wiadomość, czy też pomoc Wam udzielona. Karty pokazują, tutaj na zakończeniu jest karta nowych możliwości, ale ja bym powiedziała tak, że nowych jakichś propozycji. O. Możecie je podjąć, ale nie musicie, bo ta karta nie przesądza, ona jest kartą początku i czy Wy tą drogą pójdziecie, to już tu od Was zależy. No ja bym tutaj, patrząc na te wcześniejsze karty, była ostrożna, bo tu w tej karcie jest taki entuzjazm młodego, niedoświadczonego człowieka, takiego, taka dziecięca trochę naiwność. No czasami się na tym zyskuje, a czasami można stracić. Tutaj patrząc na tą kartę, to ja bym podchodziła do tej kwestii wszelkich nowości, właśnie decyzji, zobowiązań długofalowych bardzo um, ostrożnie. Może um, nie, nie pakujcie się w takie sytuacje, że okazja się już nigdy nie powtórzy.
Dajcie sobie, drogie raki, na wstrzymanie. Niech Was tutaj nikt w niczym nie popędza. Karty też pokazują sytuacje, które mogą być dla Was nowe, czy to w pracy, czy w jakimś tutaj życiu codziennym. Coś Was po prostu zaskoczy. Ale tutaj też jest informacja, że Wy sobie ze wszystkim doskonale poradzicie, także bez obaw, drogie raki. Miesiąc ogólnie tutaj szykuje się dla Was udany, szczególnie właśnie przez to odnowienie znajomości, pomoc z osoby, pomoc osoby, tak jak powiedziałam, której może dawno nie widziałyście. Jakaś dobra informacja, prezent, taka nieoczekiwane zdarzenie, które Was mile zaskoczy. No i też, tak jak powiedziałam, nie, nie, nie decydujcie się, nie podejmujcie jakichś działań długofalowych, które będą miały konsekwencje na lata całe. Na przykład taką decyzją jest podpisanie umowy kredytowej, czy jakieś tutaj gry hazardowe, które potem na przykład ktoś przegra i trzeba będzie to spłacić. Czyli ja bym tutaj się powstrzymała, podeszła bardziej tutaj tak ten miesiąc na luzie, jak to lato, żeby odpocząć, żeby coś przemyśleć, niż właśnie jakieś tutaj diametralne kroki podejmować i pakować się w tak zwane super okazje. Pozdrawiam wszystkie raki bardzo serdecznie. Jeżeli ktoś się z Was wybiera na urlop, to życzę udanych wakacji. I kolej na Was, drogie skorpiony. Jak miesiąc lipiec będzie u Was wyglądał? Zaraz tutaj karty co nieco powiedzą. Czyli skorpion i miesiąc lipiec. Znak skorpiona i miesiąc lipiec. Drogie skorpiony, albo Wy się będziecie gdzieś wybierały w odwiedziny, może na jakieś wesele, uroczystość, imieniny, urodziny, albo ktoś do Was przyjedzie w gości. Karty pokazują, że w tym miesiącu wszystkie oczy będą zwrócone na Was, ale z takim podziwem, uznaniem, docenieniem. Będzie to docenienie, uznanie finansowe jak najbardziej. Nie będzie to uścisk dłoni prezesa i dziękuję bardzo. Tutaj karty pokazują, że jak najbardziej profity finansowe Was w tym miesiącu będą czekać. Co tutaj jeszcze dla Was? Karty mówią, żebyście zadbały o swoje zdrowie. Jeżeli nie miałyście czasu, to znajdźcie, znajdźcie ten czas, żeby jakiegoś lekarza, specjalistę może, czy zwykłego dentystę, no tam co Wam dolega, tutaj odwiedzić.
Karty mówią też, że będzie to dosyć taki ruchliwy miesiąc. Może też się dużo dziać, a może tam gdzieś tam będziecie podróżować, właśnie ktoś do Was przyjedzie, czyli dużo jakiegoś takiego może być zgiełku, zamieszania, ale tutaj to jakby z takim akcentem pozytywnym, czyli to nie będzie jakieś tutaj męczące, nie będzie to aspekt negatywny tego właśnie takiego działania ruchu. Poza tym pokazuje się, że lepiej, jeżeli będziecie działać w pojedynkę, będziecie niekoniecznie jakoś tutaj w grupie się udzielały, w grupie pracowały, tylko właśnie ja bym powiedziała, że większe, większa efektywność, czy też więcej możecie zyskać, jeżeli będziecie pracowali sami, chyba że tutaj działalność prowadzicie, no jesteście sami dla siebie szefem, no to też tu karty wróżą w tej kwestii powodzenie. Będzie wskazana w tym miesiącu rozwaga, takie czasami może nabranie wody w usta, ugryzienie się w język, taka nie tyle powściągliwość w działaniu, co zanim, <clears throat> przepraszam, zanim coś zrobicie, żebyście się, skorpion drogie, zastanowiły. Czyli trzy razy przemyśl, zanim, nie wiem, zanim na coś wydasz pieniądze, zanim gdzieś pojedziesz. To też jest jakby tutaj w kontekście tych podróży, czyli niekoniecznie last minute, bo możecie być z tego niezadowolone. Karta mówi, żeby nie działać właśnie tak pochopnie, nie, nie ciągnąć kilku srok za ogon, żeby skupić się po prostu na jednym. No i co tutaj krótko podsumuję. Odwiedziny, albo wy gdzieś pojedziecie <clears throat> na jakąś uroczystość, imprezę, albo do was ktoś na taką, że imprezę przyjedzie. Ale to tutaj karty pokazują pozytywnie, wszystko się jak najbardziej uda, będziecie zadowolone. Widać, że, kart, że oczy innych będą zwrócone na was, ale w tym pozytywnym aspekcie, czyli widać uznanie innych, że będziecie traktowane z poważaniem. Może to też <clears throat> się odbić w sposób, w sposób finansowy, czyli jakaś gratyfikacja finansowa, może jakaś premia, podwyżka. No w każdym razie pieniędzy Wam nie zabraknie, fortuna może w tym miesiącu groszem trochę więcej sypnąć. Zwróćcie uwagę <clears throat> na swoją kondycję, swoje zdrowie. Jeżeli coś tam przeciągałyście, przekładałyście, to może warto właśnie w tym miesiącu udać się do lekarza, jeżeli jakieś dolegliwości macie. Będzie dobre działanie w pojedynkę, a nie w grupie, ale też tutaj karty mówią, żeby nie działać tak impulsywnie. Też zanim coś powiecie, to trzy razy przemyślcie, ugryźcie się w język, nabierzcie dosłownie mówiąc wody w usta.
Ale ogólnie miesiąc się pokazuje bardzo udany dla Was. Jeżeli wybieracie się na urlop, to życzę Wam udanego wypoczynku. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa, pa.